Wege Pikniku w Mikołowie.
Przy Mikołowskim Wege Pikniku.
Na Wege Pikniku w Mikołowie.
Na Wege Pikniku w Mikołowie.
Na Wege Pikniku w Mikołowie.
My w Mikołowie na Wege Pikniku.
Na Wege Pikniku zorganizowanym przez SouthernCrew.
Jesteśmy na Wege Pikniku w Mikołowie.
Cześć, e, mówią na mnie Madu, też Smalec czasami. E, gram dzisiaj w zespole Radical Soul Ammunition, tutaj na Wege Pikniku w Mikołowie. No i serce rośnie, jak po prostu, jak, jak no takie rzeczy się dzieją po prostu w różnych miastach, zwłaszcza małych miastach. Właśnie o to chodzi, że to nie jest, nie jest Katowice, to nie jest Wrocław, Kraków czy Warszawa, tylko po prostu e, niewielkie miasto.
Bo żyję w tym mieście, w tym świecie, w tych czasach, na tej planecie.